Wiesz, czym jest Kopalnia Zdrowia? To ekodrogeria z najprawdopodobniej najlepszą obsługą na świecie. Chodź, pokażę Ci dlaczego.
To miejsce, w którym znajdziesz m.in. naturalne kosmetyki polskich marek. Spotkasz tutaj profesjonalne konsultantki, które są ekspertkami z prawdziwego zdarzenia. Chętnie dzielą się swoją wiedzą, tworzą plany pielęgnacyjne, pomagają w wyborze, a nawet udzielają porad online. Lubię, kiedy mamy ręce pełne roboty, a każdy dzień pracy zaczynamy ze szczerym uśmiechem. Dlatego zawsze możesz do nas zadzwonić lub napisać, albo odwiedzić nas w drogerii. Podobno zarażamy dobrą energią.
Wiesz, w czym tkwi sekret mojego zespołu? Produktów naturalnych używamy na co dzień. Testujemy je i porównujemy, nieustannie szkolimy się i poszerzamy swoją wiedzę. Świat kosmetyków naturalnych nie ma przed nami tajemnic. To nasza pasja, którą ciągle rozwijamy.
Jeśli nie jesteś z Krakowa, odwiedź nasz sklep online. Przygotowujemy paczki ekologicznie i estetycznie, a zamówienia realizujemy ekspresowo. W Kopalni Zdrowia poczujesz się jak w domu. Tak mówią nasi stali klienci. Naturalne kosmetyki to nie tylko nasza praca. To też prawdziwa pasja, którą dzielimy ze sobą w wolnym czasie. Lubimy spędzać ze sobą czas i żyć w zgodzie z naturą.
Nie wierzysz? Przyjdź i się przekonaj.